Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o szokującej sprawie potwora Josefa Fritzla, który więził swoją córkę Elisabeth przez 24 lata w specjalnie przygotowanej do tego piwnicy. Zgotował jej prawdziwe piekło. Wykorzystywał ją seksualnie przez lata, co poskutkowało przyjściem na świat 7 dzieci. Gdy jedno z nich tuż po narodzinach miało poważne problemy ze zdrowiem, Elisabeth błagała ojca o to, by zawiózł dziecko do szpitala. Niestety ten nie wysłuchał jej próśb i noworodek zmarł. Fritzl, by pozbyć się problemu, wrzucił ciało dziecka do płonącego pieca. Tyle dla niego znaczyli inni. Wyobraźcie sobie, że to tylko skrócona relacja jego potwornych czynów, a już mrozi krew w żyłach. Dlatego właśnie historia Fritzlów była bardzo głośna i rozeszła się na cały świat, więc zapewne część z Was już o niej słyszało w 2008 roku. Ja także dowiedziałam się wtedy o tej potwornej sprawie, jednak dopiero teraz, dzięki książce pod tytułem Sprawa Josefa Fritzla autorstwa Johna Glatta, poznałam dogłębnie tę historię. Autor przedstawia chronologicznie wydarzenia, które miały miejsce pod dachem Fritzlów i próbuje znaleźć odpowiedź, dlaczego ta bestia z Austrii posunęła się do tak karygodnych czynów. Przenosi nas między innymi do dzieciństwa Fritzla, które było pełne przemocy i prawdopodobnie także molestowania ze strony najbliższej mu osoby, własnej matki. To zmieniło go na zawsze i sprawiło, że w dorosłym życiu sam stał się tyranem dla swoich dzieci, a także zaczął spełniać swoje chore fantazje erotyczne, głównie wykorzystując jedną ze swoich córek, a potem prawdopodobnie nawet swoją wnuczkę, która także była jego córką. Temat jest naprawdę ciężki, bo zbrodnia, o której napisał John Glatt, po prostu nie mieści się w głowie przez skalę swojej potworności. Dlatego też książka wywołuje wiele emocji, ale także pochłania bez reszty. Jeśli chcielibyście po nią sięgnąć, to link do niej zostawiam Wam jak zawsze w opisie pod tym filmem, a tymczasem przejdźmy już do odcinka. Pierwsze niepokojące zachowania pojawiły się u Fritzla w 1955 roku, gdy skończył 20 lat. Mniej więcej wtedy zaczął się obnażać przed kobietami w lasach w Linzu. Rok później przeprowadził się do Amstetten, w którym mieszkał już wcześniej. Tam poznał 17-letnią Rosemarie, której szybko się oświadczył. Wybór padł właśnie na nią, gdyż dziewczyna była słabo wyedukowana, naiwna i uległa, jak określił ją Fritzl. Wiedział, że taka osoba nie przeszkodzi mu w rozpustnym życiu, które planował. Rosemarie zgodziła się także na założenie z nim dużej rodziny, gdyż, jak twierdził, bardzo takiej pragnął.
Wkrótce po ślubie Rosemarie urodziła pierwsze dziecko, a w ciągu następnych 13 lat przyszła na świat jeszcze szóstka. Josef zlecił ich wychowanie żonie, a sam jedynie wprowadzał dyscyplinę poprzez dotkliwe kary cielesne i przemoc psychiczną. Dzieci bardzo się go bały. Rok po tym, jak młody Fritzl został po raz pierwszy ojcem, aresztowano go za ekshibicjonizm. Policja już go bardzo dobrze znała, gdyż miał założoną policyjną kartotekę w Linzu, gdzie w przeszłości zatrzymano go także za ekshibicjonizm i próbę gwałtu. W 1960 i 1963 roku rodzina Fritzl ponownie się powiększyła. To jednak nie ostudziło zapędów młodego Josefa do prześladowania kobiet. Zaczął nocami je podglądać, przez co wracał do domu dopiero we wczesnych godzinach porannych. W 1966 roku na świat przyszło czwarte dziecko, Elisabeth. Fritzl od samego początku czuł do niej dziwny pociąg. Jego córka była śliczna i fizycznie miała przypominać mu jego matkę. Nazywał ją czule Liesel. Gdy skończyła 11 lat, położył na niej swoje łapska po raz pierwszy, choć nigdy się do tego nie przyznał. Nikt też nie domyślał się, co przechodziła Elisabeth pod swoim własnym dachem. Rodzina Fritzl dla osób postronnych wydawała się idealna. Josef był poważnym inżynierem, który co niedzielę zabierał żonę i dzieci do kościoła. Niestety za zamkniętymi drzwiami, za nieprzestrzeganie zasad przez niego wyznaczonych, wymierzał kary pięścią. W 1967 roku Fritzl przestał nad sobą panować. Zaczął napadać coraz więcej kobiet. Jedna z nich uciekła mu, gdy próbował ją zgwałcić. Dwie inne niestety nie miały tyle szczęścia. 24-letnia pielęgniarka została napadnięta we własnym domu. Fritzl wdrapał się przez kuchenne okno do środka, wziął nóż, wszedł do sypialni, przyłożył kobiecie ostrze do gardła ze słowami: „Jeśli krzykniesz, zabiję cię”. A potem zgwałcił ją w jej własnym łóżku. Jej mąż miał wtedy nockę. Na szczęście 3 tygodnie później Fritzl został aresztowany. Policja wpadła na jego trop dzięki odciskowi jego dłoni w domu ofiary. Tym razem skazano go na 18 miesięcy pozbawienia wolności. Niestety Rosemarie nie rozstała się z mężem i czekała na jego powrót z więzienia, mimo że jej rodzina naciskała na nią, by ta zabrała dzieci i odeszła. Prawdopodobnie uchroniłoby to Elisabeth przed nadchodzącymi strasznymi wydarzeniami. Rosemarie jednak obawiała się, że gdyby nawet gdzieś uciekła, to Fritzl i tak by ją znalazł. Bała się, do czego byłby zdolny w takiej sytuacji.
Gdy Fritzl wyszedł z więzienia w 1969 roku, miał problem ze znalezieniem pracy. Jako że był utalentowanym inżynierem, w końcu jednak został zatrudniony przez jedną z firm budowlanych, która przymknęła oko na jego kryminalną przeszłość. Fritzl był znakomitym fachowcem, więc po czasie awansował. Niestety nabył tam także doświadczenia w pracy z odlewaniem betonu i metodach konstrukcji. Potem wykorzystał tę wiedzę do zbudowania lochu dla Elisabeth. W 1970 roku wydawało się, że Fritzl uspokoił się i nikogo więcej nie skrzywdzi. Jednak więzienie nauczyło go zachowywać większą ostrożność, by nigdy więcej go nie złapano. Rok później Rosemarie zaszła w ciążę i na świat przyszły bliźnięta. Tym samym Fritzlowie mieli już szóstkę dzieci. Jako że rodzina była już naprawdę liczna, Josef postanowił, że przeprowadzą się do dużego domu przy Ybbsstrasse w Amstetten. Posiadłość należała do jego matki, która swoją drogą zaginęła w tajemniczych okolicznościach. Josef rozpowiadał sąsiadom, że Maria Fritzl już nie żyje, jednak po latach miał przyznać się, że uwięził ją w pokoju na ostatnim piętrze, gdzie zamurował jej okno, by ta nigdy więcej nie zobaczyła światła dziennego. Maria miała umrzeć w 1980 roku. Fritzl został stałym bywalcem burdeli, gdzie spełniał swoje chore fantazje. Tak chore, że nawet kobiety lekkich obyczajów były przerażone i nie chciały go obsługiwać. Miał je torturować i doprowadzać do granic życia i śmierci, na przykład poprzez podduszanie workiem. W 1972 roku Rosemarie urodziła siódme i ostatnie już dziecko. Po jego narodzinach Fritzl oświadczył żonie, że ta już go nie pociąga, bo przybrała na wadze. Nikt nie wiedział, że pragnął więcej dzieci i tym samym wybrał sobie już kolejną żonę. Zaczął gwałcić Elisabeth, gdy ta skończyła 11 lat. Dziewczynka była zbyt przerażona, żeby komukolwiek o tym powiedzieć. Niestety z czasem częstotliwość ataków ojca tylko rosła. Rosemarie niczego nie zauważyła. Po kilku latach Elisabeth wyznała kilku swoim najbliższym przyjaciółkom, co robił jej ojciec. Niestety sprawa nie została zgłoszona władzom, a to mogłoby zapobiec dalszej eskalacji przemocy. Fritzl coraz bardziej kontrolował córkę i coraz więcej jej zakazywał. Za nieposłuszeństwo dotkliwie ją karał, nawet za najdrobniejsze przewinienia. Traktował ją jak swoją własność. Niestety nikt nie reagował. W 1978 roku rozpoczął pracę nad przebudową swojej piwnicy na loch dla Elisabeth. Ciężko pracował przez 6 lat, częściowo w ukryciu, by nikt nie domyślił się, nad czym dokładnie pracuje. Zabronił rodzinie zapuszczania się do tej części domu. Przy okazji rozbudował jego tylną część, gdzie powstało 8 małych mieszkań na wynajem.
W 1982 roku wyrok Fritzla za gwałt został oficjalnie usunięty z akt, zgodnie z austriackim prawem do prywatności. Dzięki temu potwór miał czystą kartotekę. W 1983 roku Elisabeth miała już dość ojca i razem z koleżanką uciekła do Wiednia, gdzie dziewczyny wynajęły niedrogie mieszkanie. Fritzl był wściekły i przerażony, że jego poczynania wyjdą na światło dzienne. Zgłosił na policję zaginięcie córki i niestety przypadkiem po 3 tygodniach dziewczyny zostały odnalezione. Robiły imprezę, a sąsiedzi zgłosili je na policję, bo w budynku było za głośno. Fritzl odebrał córkę z komisariatu i zabrał ją z powrotem do domu. Niestety ta ucieczka dostarczyła jej ojcu świetną podkładkę pod jego przyszłe plany i wyjaśnienie jej uprowadzenia. W 1984 roku Elisabeth skończyła 18 lat i pomału szykowała się do wyprowadzki. Już nie mogła się doczekać, kiedy uwolni się od swojego ojca potwora. Znalazła sobie nawet chłopaka, z którym planowała wspólną przyszłość. Niestety ojciec przychwycił jego listy do Elisabeth i wściekł się. Uznał, że to najwyższa pora, by wdrożyć swój piekielny plan. Tym bardziej, że loch był gotowy. 28 sierpnia 1984 roku poprosił Elisabeth o pomoc w przeniesieniu do piwnicy ciężkich stalowych drzwi. Dziewczyna zgodziła się, nie mając pojęcia, co ją czeka. Gdy byli na dole, ojciec wepchnął ją do piwnicy, a potem zasłonił jej twarz chusteczką nasączoną eterem. Gdy dziewczyna straciła przytomność, zakuł ją w kajdanki i zaniósł do lochu, gdzie następnie brutalnie ją zgwałcił. Gdy Elisabeth się ocknęła, była przerażona. Sama uwięziona w ciemnym lochu. Krzyczała z całych sił, ale pomieszczenie było dobrze wytłumione i nikt jej nie słyszał. I tak mijał jej dzień za dniem. Ojciec wracał do niej regularnie, by zaspokoić swoje chore żądze. Przynosił jej jedzenie, a potem znowu wykorzystywał. Gdy stawiała opór, była dotkliwie bita. Po czasie w końcu się załamała i przestała walczyć. Poddała się i pogodziła ze swoim okrutnym losem. Nie próbowała też ucieczki, bo ojciec powiedział, że przy drzwiach zainstalowany jest mechanizm, który wypuści trujący gaz, gdy ta tylko zacznie przy nich majstrować. Elisabeth mu uwierzyła. Co działo się jednak w tym czasie na górze w domu? Rosemarie bardzo się martwiła o córkę. Fritzl pocieszał ją i zapewniał, że Elisabeth prawdopodobnie znowu od nich uciekła. Zgłosili sprawę na policję, gdzie również Fritzl sugerował ucieczkę dziewczyny. W końcu to nie był pierwszy raz. Jego argument brzmiał sensownie.
21 września 1984 roku Fritzl przyniósł do lochu kartkę i długopis, po czym nakazał Elisabeth napisać list z wyjaśnieniem, że uciekła z przyjaciółką do religijnej sekty. Miała w nim poprosić o to, by jej nie szukali. Niestety pomysł Fritzla był strzałem w dziesiątkę. Co prawda Interpol przesłuchał różnych członków sekt, ale na tym się skończyło. Gdy Elisabeth ukończyła 19 lat, to według austriackiego prawa była już pełnoletnia i mogła robić co chciała, więc jej poszukiwania się zakończyły. Niestety policja nie przesłuchała przyjaciół dziewczyny i nie drążyła tematu, dlaczego ta uciekała już wcześniej z domu. Z okazji 19 urodzin córki ojciec zdjął jej uprząż z pasa, przez co w końcu mogła poruszać się swobodniej po lochu. Fritzl był świetnym manipulatorem, więc stopniowo zmniejszał swoją brutalność wobec córki, a nawet zaczął przynosić jej drobne prezenty, ubrania, koce i tym podobne rzeczy. Przestał stosować zabezpieczenie, by Elisabeth zaszła w ciążę. Postanowił także spędzać z nią więcej czasu i zostawać na noc. Żonie powiedział, że pracuje nad nowym projektem, dzięki któremu dużo zarobią. W 1986 roku Elisabeth zaszła w ciążę i popadła w depresję. W 10. tygodniu poroniła i zaczęła mieć myśli samobójcze. Ojciec nie okazał jej empatii w tak trudnym dla niej czasie. Zabrał płód i zgasił światła w piwnicy, by ją ukarać. W 1987 roku Fritzl postanowił udać się ze znajomymi na długą wycieczkę do Tajlandii. Zostawił córce w lodówce zapas mrożonek, by ta mogła sobie gotować w czasie, gdy go nie będzie. Miała świadomość, że gdyby ojciec nie wrócił z wycieczki, umarłaby zapomniana w tym okropnym lochu. Gdy lata później Fritzl został aresztowany, twierdził, że w drzwiach zamontował mechanizm, który wypuściłby Elisabeth po upływie pewnego czasu, gdyby nie wrócił z wakacji. Gdy policja dokładnie zbadała drzwi od lochu, okazało się, że Fritzl kłamał. Nie było też żadnego mechanizmu, który mógł uwolnić trujący gaz. Przez kolejne lata Elisabeth zachodziła w ciążę i rodziła dzieci w samotności w lochu. Wydała na świat 7 potomków. Jedno dziecko zmarło niedługo po porodzie, gdyż miało problemy z oddychaniem. Fritzl odmówił zabrania go do szpitala i udzielenia mu pomocy. Potem, gdy po 3 dniach walki o życie noworodek zmarł, Fritzl bez emocji pozbył się jego malutkiego ciałka poprzez spalenie go w piecu.
Cierpienie, jakie musiała znosić Elisabeth, jest nie do opisania. Była nieludzko traktowana. Dodatkowo stan zdrowia jej i pozostałych dzieci także pozostawiał wiele do życzenia. Żyli w okropnych warunkach, gdzie nie mieli dostępu do światła dziennego ani świeżego powietrza. Elisabeth i jej dzieci często chorowały, a jedyny lek, na jaki mogły liczyć, to aspiryna. Jednak nie wszystkie dzieci żyły w piwnicy. Ich utrzymanie stawało się bardzo kosztowne, a w lochu zaczynało brakować miejsca. Zatem Fritzl obmyślił przebiegły plan. Co jakiś czas podrzucał niemowlę na wycieraczkę swojego domu z dołączonym listem od córki, która prosiła o opiekę nad maleństwem. Twierdziła, że ona nie może posiadać więcej dzieci w sekcie. Tym samym Rosemarie z wielką troską zajęła się trójką swoich wnuków, a Fritzl zgarnął pieniądze od państwa za adopcję i opiekę nad nimi. Pozostała trójka jego dzieci wegetowała w lochach, nie znając prawdziwego świata. Elisabeth nigdy nie mówiła dzieciom, że są więźniami. Udawała przed nimi, że ich życie jest normalne. Opowiadała im jednak o świecie na zewnątrz. Dzieci oglądały także telewizję, gdyż Fritzl pewnego dnia postanowił zanieść im odbiornik. Nie umiały jednak odróżniać fikcji od rzeczywistości. W 2005 roku Fritzl skończył 70 lat i naturalnie zaczął odczuwać swego rodzaju spowolnienie. Z czasem coraz trudniej było mu zajmować się dwoma rodzinami, gdyż pochłaniało to wiele jego energii. Zdał sobie sprawę, że już dłużej nie da rady. Dodatkowo jego podziemna rodzina coraz bardziej chorowała, szczególnie Kerstin. Jako że Elisabeth posiwiała i straciła zęby, przestała być dla niego atrakcyjna. Swoją uwagę miał skierować na Kerstin, jednak z czasem dziewczynka tak poważnie zachorowała, że Fritzl zaczął rozważać wyprowadzenie podziemnej rodziny na górę. Kalkulował, czy nie lepiej ich zabić. Jednak uznał, że pozbycie się ciał byłoby dla niego trudniejsze, zatem stanęło na zwróceniu im wolności. Kazał Elisabeth napisać list do rodziny o jej powrocie. Stan Kerstin zaczął się pogarszać do tego stopnia, że potrzebowała bardzo pilnie opieki medycznej. W końcu Elisabeth ubłagała ojca o jej wcześniejsze wyprowadzenie. Tym razem się udało i Fritzl zabrał ją do szpitala z liścikiem od Elisabeth z prośbą o pomoc. Córka niby ponownie miała podrzucić dziecko swoim rodzicom, tym razem już o wiele starsze i ciężko chore. Kerstin trafiła do szpitala, gdzie lekarze nie wiedzieli dokładnie, na co cierpi dziewczynka. Jej stan był bardzo poważny. Medycy musieli wprowadzić ją w śpiączkę farmakologiczną, gdyż niektóre z jej organów przestały funkcjonować. Była bliska śmierci. Lekarz prosił o pilny kontakt z matką, by uzyskać więcej informacji o jej stanie zdrowia, gdyż nie wiedział, co mogło go wywołać.
Fritzl nie chciał współpracować. W końcu jednak ugiął się i wyprowadził Elisabeth i jej dzieci z lochu. Kobieta ujrzała światło dzienne po raz pierwszy od 24 lat. Miała zachowywać pozory i nie przyznawać się, co tak naprawdę działo się z nią i dziećmi na przestrzeni lat. Elisabeth udała się do szpitala na rozmowę z lekarzem, a ten po tym jak opuściła gabinet, zawiadomił policję. Tym samym Josef i Elisabeth zostali zabrani na posterunek w celu przesłuchania, każde z nich osobno w innym pomieszczeniu. Z początku kobieta odmówiła zeznań, gdy policjanci pytali o to, gdzie była i dlaczego zaniedbała swoje dzieci. Jednak po kilku godzinach pękła i w końcu zaczęła mówić. Ze łzami w oczach opowiedziała całą swoją przerażającą historię, która wstrząsnęła mundurowymi. Takim sposobem ona i jej dzieci zostały uwolnione od potwora, który zniszczył ich życie. Josef Fritzl został aresztowany i skazany na dożywocie, a jego rodzina znalazła się pod opieką lekarzy. Elisabeth i dzieci z podziemia oprócz pomocy psychiatrów potrzebowały także opieki medycznej. Kerstin cudem przeżyła i dołączyła do swoich bliskich. Historia rodziny Fritzl jest oczywiście znacznie bardziej rozbudowana. Ja jedynie przedstawiłam tę sprawę w naprawdę dużym skrócie. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na ten temat, to zachęcam do sięgnięcia po książkę Sprawa Josefa Fritzla. Cieszę się, że Elisabeth i dzieci wydostały się z tego koszmaru, a ich oprawca odsiaduje karę w więzieniu, choć niestety jego cela jest pełna wygód. Powinni zamknąć go w podobnym lochu, w którym trzymał swoją rodzinę i wtedy kara byłaby adekwatna. Niestety nie ma co na to liczyć, ale przynajmniej nikogo już nie skrzywdzi. Na dziś to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.